Cześć, witam was. Jedziemy, gramy laderka, była mała przerwa. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Pierwszym przeciwnikiem jest gracz nieumarły. <clears throat> Zagramy Farseera z wiwernami. Ja bardzo lubię te wiwki na Undeada, ale nie zawsze. Nie zawsze. Gramy oczywiście Fastecha z tartakiem wojennym. Po co ten tartak wojenny? Żebyśmy mieli więcej drewna. Minimalnie opóźnione te dwa, ale więcej drewna. <coughs> Cały czas kaszel mi męczy. Ach, ten COVID, kurde. Przeżyłem go. <clears throat> Ale ten kaszel cały czas będzie mi chyba jeszcze towarzyszył przez... Jezu, nie wiem ile. Tydzień, dwa, trzy. Mam nadzieję, że to się skończy już niedługo, ale kaszel już się stał taką trochę moją codziennością.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Ale dobra, nieważne, skupmy się na Warcrafcie. Skautujemy, gdzie jest nasz przeciwnik, szukamy go oczywiście, będziemy próbowali mu przeszkodzić w creepowaniu.
Potrzebujesz mojej rady.
Mapa Zaginiona Świątynia, pewnie niektórzy kojarzą mapę.
Przeznaczenie czeka.
Stare, dobre czasy, kiedy mieliśmy po lat naście.
Moje oczy szeroko otwarte.
Na Zaginionej Świątyni się grało, jak graliście orkiem, bądź się nie grało, jeżeli orkiem nie graliście.
Uważaj.
Teraz ta mapa troszeczkę się zmieniła, troszkę inne czasy.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
O, znaleźliśmy. Musimy tam biec. <clears throat> Przeciwnik gra prawdopodobnie Fast XP.
Przeznaczenie czeka.
Prawdopodobnie Fast Expa.
Potrzebujesz mojej rady.
Co innego miałby na tej mapie zagrać, prawda?
Oczywiście.
Zaraz zobaczymy.
No, ja to zrobię. Moje oczy szeroko otwarte.
Okej, mikruje, mikruje, mikruje przeciwnik.
Rozumiem.
Jest tu, czy go tu nie ma?
Na pewno.
Nie ma go tu, nie słyszymy nic.
Moje oczy szeroko otwarte.
Jest zagrany żukacz. Władca krypty.
Oczywiście.
Z drugim poziomem już. Powiem wam, że jest ostro.
Przeznaczenie czeka.
Przeciwnik sprzedał TP. W takim razie wiemy, że on tutaj stawia wszystko na jedną kartę.
Rozumiem.
Chce kopalnię złota zająć.
Potrzebujesz mojej rady. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Nie mam za bardzo jak mu zniszczyć tej kopalni, ale wiecie, może on się zbejtuje
Na pewno. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
i myśli, że nasz Farseer pobiegł tam. Poczekajmy chwilę i rzucimy się na kopalnię złota.
Uważaj.
Tu niech pobiegną wilki, jeszcze chwilka.
Przeznaczenie czeka.
Zróbmy sobie spajki na wypadek, bo on tu może przyjść.
Potrzebujesz mojej rady.
I teraz tu się niby rzucamy. On niech na to zareaguje.
Moje oczy szeroko otwarte.
A tu mamy to, czego szukaliśmy. Czyli chcieliśmy zniszczyć kopalnię.
Na pewno.
Dał się nabrać.
Przeznaczenie czeka.
Zniszczenie tej kopalni jest bardzo ważne. Czasem nawet warto jest stracić bohatera.
Uważaj. Oczywiście.
Tylko po to, żeby zniszczyć kopalnię.
Rozumiem.
Dobra. Nie używamy TP.
Potrzebujesz mojej rady.
Nie używamy TP. Nie używamy TP. Nie możemy użyć TP. TP nam może się przydać później.
Czas robić sprawy.
Gadałem i straciłem bohatera, nie? <laughs> To jest właśnie to. Dlatego mówię, <laughs> trzeba być skupionym, jak się gra. A ja sobie coś tam gadałem pod nosem, no i wyszło jak wyszło. Dobra, to jak najszybciej musimy teraz tutaj dwie wiwy wysłać, jakie zrobimy.
Dobra, dobra.
Zagramy do tego jeszcze raz, od razu tam biegniemy. Zagramy chyba bohatera z tawerny w ogóle.
Zobaczyć znaczy
Zagramy Firelorda. Tylko po to...
na pewno.
Fuck. Wilk nie dobiegł. Tylko po to, żeby jeszcze raz spróbować uanulować kopalnię. To jest bardzo ważne. I teraz, na tej próbie użyjemy, jak będzie trzeba, naszego TP, żeby zniszczyć mu kopalnię złota jak najszybciej.
Przeznaczenie czeka.
Nie robimy drugiego bohatera z tawerny, tylko musimy, znaczy z ołtarza, tylko z tawerny musimy. To jest bardzo ważne, kiedy gracie na Crypt Lord Fast Expo. Musicie koniecznie niszczyć kopalnię złota.
Znaczy uwierzyć.
W momencie, jak summonujemy sobie zaraz lava spawna, to odpalamy speed scrolla i tam biegniemy od razu.
Zobaczyć Przeznaczenie czeka.
Musimy zniszczyć kopalnię. Musimy ją jak najszybciej zniszczyć. O to tu chodzi.
Potrzebujesz mojej rady.
Widzicie? Jesteśmy na czas.
Uważaj. Uwaga.
I teraz jak przylecą wiwy... Dobra, możemy bić akolitów. I teraz jak przylecą wiwy nasze do niego, to wiwy będą tutaj trzymały blokadę na tym już do końca i on tej expy nie zrobi.
Przeznaczenie czeka.
Trzecim bohaterem w razie czego jest zawsze grany...
Moje oczy szeroko otwarte.
Jest grany wódz Taurenów.
Uwaga.
Dobra.
Na pewno.
Wiwy niech polecą w takim razie tu. My się niby cofnijmy.
Potrzebujesz mojej rady.
No już tu lećcie. Mamy spajki.
Coś czas robić? Praca, praca. Nie ma sprawy. Zobaczyć znaczy uwierzyć. Gotowe. Coś czas robić? No. Przeznaczenie czeka. Czego chcę? Potrzebujesz mojej rady. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Coś czas robić? Dobra, dobra.
Ja to zrobię. Ja to zrobię. Moje oczy szeroko otwarte. Do ataku. Coś czas robić? Dobra, dobra. Przeznaczenie czeka.
Dobra. Obaj tracimy eko.
Praca, praca.
Dobrze, że te spajki zrobiliśmy, widzicie?
Dobra, jest. To był taki techniczny win, można powiedzieć, czyli <coughs> wiedziałem po prostu, co robić, nie? Wiedziałem, co robić, więc mimo tego, że straciłem głupio Farseera, ten Farseer powinien tam przeżyć i kupić nam jeszcze więcej czasu, ale zagadałem się. Więc przez to mieliśmy problemy, ale tak jak widzieliście, wiedziałem mniej więcej, co robić, plan na grę był, przewidzieliśmy to, że on do nas przyjdzie, zrobiliśmy sobie spajki, które też bardzo pomogły, bo jednostki przeciwnika zadawały sobie obrażenia. Użyliśmy speed scrolla, żeby zniszczyć właśnie tutaj kopalnię. On zrobił T2, nie zrobił towera, mogliśmy tu przybiec, no i się wybronić do bazy, nie musieliśmy robić TP. Miałem przez chwilę myśl, żeby zrobić sobie towera w głównej bazie, zanim on w ogóle tutaj przyszedł, ale stwierdziłem, że wolę jedną wiwę więcej, bo ona też będzie działała jak taka wieżyczka, nie? Też ma duże obrażenia. Dobra, fajny techniczny win, jedziemy, gramy dalej. Nie udało się pobrać danych. Classic. Znaleźliśmy kolejną grę, gramy na gracza orkowego, Orc Mirror, ale zobaczcie, jakiego mam pinga. Rozumiecie to? Taki ping.
Gotów do pracy.
Normalnie z takich gier się wychodzi, no ale no musimy grać, przecież nie wyjdę, nie wyjdę, bo stracę tyle punktów, że 3 dni grania pójdą w piach.
Gotowe. Gotowe. Czego chcę?
Ale nie jest to, jak widzicie, zbyt przyjemne.
Gotów do pracy. Dobra. Coś trzeba zrobić?
Nie jest to zbyt przyjemne, <coughs> tak jak mówię. No nie wyjdę z gry przecież, prawda?
Coś trzeba zrobić? Nie ma sprawy.
Nie wyjdę z gry. Spróbuję dać z siebie wszystko, żeby to wygrać.
Gotów do pracy.
I tyle.
Gotowe.
300 pinga. Piękne. Piękne. O Jezus Maria.
Trzeba więcej złota.
Piękna sprawa. Jeszcze disconnecta brakuje, żebym tylko dostał. W takich gierkach czasem dostaje się disconnecta, bo serwery Blizzarda nie ogarniają i potrafią rozłączyć jednego gracza i zazwyczaj to jestem ja.
Gotów do pracy.
No nic. Gramy. Gramy. Ciśniemy.
Oddam życie za
Zagramy iluzję.
Tak.
Jazda bez trzymanki będzie.
Trzeba więcej drewna. Jestem na twoje rozkazy. No, gotowe. Jestem na twoje rozkazy. Czego chcę? Tu nie można budować.
Jakie masz dla mnie zadanie? Tak, panie. Słucham. Jestem posłuszny. Jakie masz dla mnie zadanie? Świetny wybór.
Idziemy sobie creepować. Tu.
Jestem na twoje rozkazy. Tak.
Słucham. Jestem posłuszny.
Jest tu? Nie ma. Dobra. Okej, ja już wiem, co on robi. Musimy poczekać na noc. Chwilę musimy poczekać na noc.
Praca, praca.
Jest noc i robimy to.
Tak. Słucham. Jestem posłuszny.
Gotowe.
Jakie masz dla mnie zadanie?
Mam nadzieję, że mnie nie słyszy.
Twoje rozkazy. Tak, panie. Świetny wybór.
Czego chcę?
Jestem na twoje rozkazy. A smakuj mego ostrza! A smakuj mego ostrza!
Dobra.
Jakie masz dla mnie zadanie?
Szpony. Straszny ping. Dobra, nie mogę się skupiać na pingu. Nie mogę się skupiać na pingu, bo będzie lipa. Nie mogę się skupiać na pingu. Inaczej nic z tego nie będzie.
Jestem na twoje rozkazy.
Aha, przez pinga. Dobra, nieważne. Grajmy, grajmy, grajmy. Skupię się na pingu, bo będzie lipa. Dostał kryształową kulę. Wyskautował nas za pomocą tego przedmiotu. Tu jeszcze zabijemy sobie...
Czego chcę? Dobra, dobra. Czego chcę?
Spa zrobimy. Tu musimy zabić murloka jednego. Tego.
Jestem posłuszny.
I wjeżdżamy w niego.
Coś czas robić? Nie można budować.
Jestem na twoje rozkazy.
Dobra, nie ma czasu do stracenia, po prostu biegniemy. I wjeżdżamy mu na legowiska. Robimy polepszenie do siepaczy, stawiamy Warmilla. I wjeżdżamy na legowiska. Szukamy legowisk, on ma beton, on tu coś kombinuje dziwnego.
Jestem na twoje rozkazy. Jestem na twoje rozkazy.
Chcesz zobaczyć coś strasznego?
Jakie masz dla mnie zadanie?
Trupnego go zechcę. Użyj Mocy.
Słucham. Jestem posłuszny. Zuk, zuk. Czego chcę?
Gotowe.
Nie wybór. Trzeba więcej złota.
Czego chcę?
Weźmiemy dwa peony.
Nie ma sprawy.
Kogo utrupić najpierw?
Tak, panie.
Weźmiemy dwa peony i zaraz mu tam postawimy towera.
Kogo mam teraz ukatrupić?
On nie ma jednostek w ogóle.
Jestem na twoje rozkazy.
Gdzie się schowali wrogowie?
Jezu, ale lag.
Ta jest.
Słucham. Jestem posłuszny.
Dobra.
Coś trzeba zrobić?
Jakie masz dla mnie zadanie?
Tu trochę.
Utrupmy kogo zechce.
Sprzedamy to.
Gotów do jazdy.
Jeździec jeden. Sprzedamy jednak to.
Tak. Co mogę dla ciebie zrobić?
I kupimy to.
Jakie masz dla mnie zadanie?
On nie ma nic, żeby tutaj się bronić zaraz przed tym, co zrobimy.
Kogo mam teraz ukatrupić?
Więc spróbujemy to wykorzystać. Jeszcze tylko kupię szybko tutaj jednego circleta dla naszego mistrza ostrzy.
Przyjemnością. Użyj mojej mocy.
Prowadzą mnie duchy ziemi.
Czego chcę?
Widziałem to.
Dobra.
Kogo utrupić najpierw?
Jestem jednością z ziemią.
Coś trzeba zrobić?
Tak.
Tu sobie
Dobra, dobra.
Jakie masz dla mnie zadanie?
postawimy to.
Odpowiem na wezwanie.
Gdzie się schowali wrogowie?
Jestem na twoje rozkazy. Czego ci trzeba? Jakie masz dla mnie zadanie?
Nie mam.
Tak, słucham. Jestem posłuszny.
Dobra.
Tak, wodzu?
Dobra.
Jestem na twoje rozkazy.
To niech on idzie.
Coś cię trapi? Tak, powiedz tylko słowo.
Dobra, cofnijmy szybko.
Duchy są wokół mnie.
Tu nic nie musimy robić tak naprawdę.
Jestem jednością z ziemią. Duchy są
Dobra.
Gdzie się schowali
wokół
No i pytanie, jak on chce się teraz przeciwko temu obronić.
wrogowie? Trupmy kogo zechce.
Coś cię trapi?
Zrobimy jednego.
Jestem na twoje rozkazy.
No, mamy go. Dobra. Uff, nie lubię takich gier, <coughs> kiedy mamy 300 pinga. Nie lubię takich gier, kiedy jest 300 pinga, bo to jest po prostu ciężkie do rozegrania. I za każdym razem, jak wyjdzie coś nie tak i tak dalej, to ja w głowie mam od razu, to mi nie wychodzi przez pinga i taka, wiecie, takie niekończące nakręcanie samego siebie, prawda, że no gra mi nie pozwala na to, żebym zrobił to, co chcę i tak dalej.
Gotów do pracy. Gotowe. Gotowe.
Najgorsza świadomość tego jest taka, że kiedy wy macie 300 pinga, wasz przeciwnik tego pinga ma max 100, coś takiego. Bo Blizzard działa w taki głupi sposób, że on wybiera serwer. Jeżeli jesteście, nie wiem, ktoś jest kurde z Korei, ktoś jest z Europy, to nie ma serwera gdzieś w Rosji albo w jakimś innym Kazachstanie, żebyście mieli mniej więcej równe szanse, tylko jeden dostaje europejski albo jeden dostaje koreański serwer, coś w tym stylu, nie? Więc to jest naprawdę ciężkie wtedy. To jest dla świadomości ciężkie, że nie gracie wtedy na równych zasadach. No, dobra, udało się, więc spoko, jedziemy z nextem. Mam nadzieję, że przynajmniej policzy wina. Policzy wina? Przynajmniej policzyło wina i dostałem 7 MMR-a. Super, jedziemy dalej.
Mamy grę, znaleźliśmy. A <laughs> tej gry chyba szukałem z 15 minut, czyli znowu się robią te problemy pod tytułem ciężko mi znaleźć grę. Gramy na gracza o losowej rasie, więc tak naprawdę nie wiemy, co on może mieć. W takim razie zagramy Farseer, Siepacz, Headhunterzy, creepowanie levelu trzeciego i zobaczymy, co robi nasz przeciwnik. To <coughs> zazwyczaj jest w miarę dobrym wyborem na losową rasę. Tak długo jak nie trafimy kogo. Na Undeada to może być, na drugiego orka też git, na elfa. W sumie na każdą rasę to powinno mniej więcej zadziałać. Biorąc pod uwagę, że przeciwnik gra losową rasą, więc w teorii każdej rasy nie ma na bardzo wysokim poziomie, to my grając standardowo to, co teraz będziemy chcieli zagrać, raczej będziemy w stanie naszego przeciwnika po prostu pokonać. Dobra, zaczynamy. Creepujemy trzeci level. Siepacz w Headhunterów. Build order.
Przeznaczenie czeka.
Zmieniamy sobie agro.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Leciutko tu podejdę
Uwaga!
Farseerem, żeby on też troszeczkę obrażeń zbierał małą ilość. Wiecie, jak sam ogr atakuje, to nie ma katastrofy.
Moje oczy szeroko.
Jeżeli będzie ork, to mu zrobimy Tower Rusha. Jeżeli będzie elf, to zagramy drugą może nagę, też mu zrobimy Tower Rusha. Zależy od tego, jakie jednostki w sumie on by zagrał. Patrzcie, jak ładnie to skripowaliśmy. Teraz pójdziemy sobie tutaj.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Zobaczyć znaczy uwierzyć. Do ataku! Gotów do pracy. Oczy szeroko otwarte. Trzeba więcej złota. Potrzebujesz mojej rady. Trzeba więcej złota. Oczywiście. Uważaj. Przeznaczenie czeka. Uwaga. Rozumiem. Przeznaczenie czeka.
Dobra, teraz sobie pójdziemy tu, skripujemy sklep. Mamy średnie itemy, powiem wam, że mam itemy takie, że chyba sprzedam i kupię to.
Oczywiście. Do ataku!
Pozbędziemy się teraz tutaj najpierw trolla.
Zobaczyć
Wykorzystamy jeszcze minimalnie tutaj zdrowie tego
Potrzebujesz mojej rady.
wilka. Produkujemy cały czas oczywiście. To jest chyba jakiś hum. To nie jest, nie wiem, to chyba nie jest elf. Elf chyba by nas atakował już, wiecie? Mikstura zupełnienia może być. Myślę, że elf by nas już cisnął. Więc to chyba nie jest elf. To chyba nie jest elf.
Mojej rady.
Dam sobie ręki uciąć.
Potrzebujesz mojej rady. Gdzie mam iść? Uwaga! Coś trzeba zrobić? Przeznaczenie czeka. Moje oczy szeroko.
Dobra,
Rozumiem. Uważaj.
Zobacz. Okej, elf.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
<laughs> Elf. Nie, to chyba nie jest elf. To chyba nie jest elf.
Na pewno.
Po czym? Elf. Dobra, zobaczymy, co nam się uda zrobić.
Oczywiście.
Zagramy może Nagę też kolejną, albo Pitlorda.
Uważaj.
Zobaczymy, co on tu tak naprawdę ma u siebie.
Moje oczy szeroko otwarte.
Ma rozstawione studnie w słaby sposób.
Potrzebujesz mojej rady.
Ognika sobie będziemy gryźli jeszcze jednym wilkiem.
Przeznaczenie czeka. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Te ogniki można pogryźć troszkę. Cofnijmy się lekko.
Przeznaczenie czeka.
Demon Hunter jest. Z Nagą do niego przyjdziemy.
Potrzebujesz mojej rady.
Teraz do niego z Nagą przyjdziemy na luzie. Tutaj wilk niech bije co może.
Moje oczy szeroko otwarte.
<clears throat> I z Nagą go pociśniemy.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Dobra. I zagramy tego Tower Rusha.
Oczywiście.
Na wilki. Musimy sobie podzielić wilki.
Przeznaczenie czeka. Zobaczyć znaczy uwierzyć. Potrzebujesz mojej rady. Moje oczy szeroko otwarte.
To jest runda numer 1, bo to jest na dwa podejścia.
Moje oczy szeroko otwarte.
My go tu będziemy atakowali.
Potrzebujesz mojej rady. Zobaczyć znaczy uwierzyć. Przeznaczenie czeka.
To jest na dwa podejścia atak. Pierwsze mamy... On ma się wybronić za pierwszym.
Przeznaczenie czeka.
Znaczy on się wybroni za pierwszym, tylko zabić go ma drugi atak teraz. Nie ten pierwszy.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Teraz mamy mu zadać jak największe obrażenia. Spalić mu tyle many, ile możemy w księżycowych studniach.
Potrzebujesz mojej rady.
No chyba że go zabijemy, no to go wtedy zabijemy, tak? Okej, wyszło. Wyszło. Generalnie to wygląda tak, że gdybym... Załóżmy, że on się teraz wybronił, robię TP do bazy, regeneruję sobie HP na jednostkach i na heroesach manę.
Moje oczy szeroko otwarte.
Kupuję speed scrolla, łapię 3 peony, robię beton, bo już go robię i po prostu druga tura polega na tym, że allinujemy go z betonem, znaczy z towerami
Moje oczy szeroko otwarte. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
i tyle, nie? Tak to w razie czego wygląda. Dobra, GG. No i co? Może jeszcze jedną giereczkę sobie zagramy, bo w miarę dzisiaj szybko to idzie. Po raz kolejny gramy na gracza losowej rasy, więc zrobimy to samo, co zrobiliśmy w grze poprzedniej, czyli oczywiście sporo creepujemy. Próbujemy zdobyć trzeci poziom u naszego Farseera, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie, kiedy zaatakujemy naszego przeciwnika. Zobaczymy, co się teraz w tej grze nam tutaj zrodzi.
Przyszłość przeznaczenie czeka. Na pewno. Potrzebujesz mojej rady. Przeznaczenie czeka.
Uwaga! Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Dobra. Za chwilkę będzie można zrobić łowcę głów.
Moje oczy szeroko otwarte.
Dwóch sobie od razu kolejkujemy.
Potrzebujesz mojej rady.
<clears throat>
Moje oczy szeroko otwarte.
Zaraz te wilki wykorzystamy na drugie obozowisko.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Lepsze itemy niż w poprzedniej grze, bo wtedy dostaliśmy, jeżeli dobrze pamiętam, pierścień ochrony plus 4.
Potrzebujesz mojej rady.
Dodatkowo rękawice siły ogra, czyli itemy, no, z których raczej nie mamy value.
Rozumiem. Przeznaczenie czeka.
Przeciwnik nie skautuje, czyli prawdopodobnie nie jest to nocny elf, ani nie jest to hum. Dlaczego myślę, że to też nie jest hum? Gracze rasy ludzie często skautują za pomocą piechura.
Przeznaczenie czeka. Moje oczy szeroko otwarte.
A tutaj piechura nie ma. Więc obstawiam Undeada bądź orka.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Zrobimy to samo.
Oczywiście.
Oj, szybciej mi poszło creepowanie niż wtedy.
Potrzebujesz mojej rady.
Szybciej to zrobiłem. Zaskakujące.
Przeznaczenie czeka.
Dobra. Wilki od razu tu.
Moje oczy szeroko otwarte.
No tu. Dobrze.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Siepacz tu.
Potrzebujesz mojej rady.
Kolejny łowca głów.
Potrzebujesz mojej rady.
Dobra.
Przeznaczenie czeka. Uważaj. Rozumiem. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Miksturka, spoko.
Moje oczy szeroko otwarte.
Musimy sobie zrobić na wypadek sklep.
Potrzebujesz mojej rady.
Siepacza na chwilkę cofniemy tu, żeby on już poszedł regenerować swoje punkty zdrowia i many.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
A tu sobie dobijamy trzeci.
Na pewno.
I zaraz ruszamy.
Przeznaczenie czeka.
Dostawiamy oczywiście również i legowisko.
Moje oczy szeroko otwarte.
Siepacz niech zregeneruje nawet kilka tych punktów i zaraz do nas tutaj dołączy.
Moje oczy szeroko otwarte.
Zabijmy to. Dobra, już możemy iść.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
I siepacz też już do nas idzie. Tak jak widzicie, nawet te kilkanaście, kilkadziesiąt punktów zdrowia można sobie jeszcze zregenerować.
Rozumiem. Potrzebujesz mojej rady.
Tutaj wilki dobiją tego murloka i nawet już nie dobiegną, bo i tak mamy nowego seta wilków ze skautowania.
Przeznaczenie czeka. Potrzebujesz mojej rady.
Dostaliśmy... O, jest undead. Jest expa? Jest expa.
Moje oczy szeroko otwarte.
Jest undead i jest fast expa. Dobra.
Uwaga!
Przeciwnik nie reaguje.
Uważaj!
Pijany.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Albo niespełna rozumu. Dwie opcje. Cofnijmy się.
Przeznaczenie czeka.
Coś tu wyciągnęliśmy. Jest władca krypty. Jest Impale.
Na pewno.
Zabijmy co możemy i mikrujmy czym możemy.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Moje oczy szeroko otwarte.
Dobra. Dawaj Firelorda.
Potrzebujesz mojej rady. Przeznaczenie czeka.
Oczywiście.
Dobra.
Uważaj. Rozumiem. Co? Potrzebujesz mojej rady.
Biegniemy na expę. Zobaczymy, co tam się dzieje.
Przeznaczenie czeka.
Na jego kopalni.
Czego chce? Co coś czas nie można budować. Dobra, Moje oczy szeroko otwarte.
Są towery, ale nie ma jednostek.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
I nie ma walla.
Moje oczy szeroko otwarte. Uwaga! Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Ale techniczne winy. Znaczy to jeszcze nie jest win, więc spokojnie.
Potrzebujesz mojej rady.
Ale dzisiaj takie techniczne gierki wchodzą, powiem wam.
Przeznaczenie czeka.
Naprawdę. Dzisiaj takie techniczne zwycięstwa. Po prostu wiem, co zrobić, nie?
Potrzebujesz mojej rady.
Po prostu wiem, co zrobić i sama wiedza. Sama wiedza powoduje to, że no po prostu to robimy, nie?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Dobra.
Moje oczy szeroko otwarte.
On będzie miał teraz supply blocka też.
Przeznaczenie czeka.
Chce się bić, co ciekawe. On chce tego bronić.
Moje oczy szeroko otwarte.
Nie ma problemu.
Oczywiście.
Kto otoczył kogo?
Na pewno.
Pytanie. Pytanie, okej.
Oczywiście.
Kto otoczył kogo? Pytanie, kto otoczył kogo?
Przeznaczenie czeka. Gotowe. Potrzebujesz mojej rady.
Chyba u mnie jednak.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Potrzebujesz mojej rady.
On teraz tu poszedł, żeby się wyleczyć, ale na szczęście zaraz jest dzień, więc nie będzie mógł z tego korzystać.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Okej.
Przeznaczenie czeka.
Dalej próbuję, dobra.
Moje oczy szeroko otwarte.
Uderz go.
Kogo mam zabić? Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Gotów do jazdy.
Na pewno. Rozumiem.
Aaaa!
Potrzebujesz mojej rady. Przeznaczenie czeka.
Wilki, co mnie przytrollowały, nie? <laughs> Co mnie wilki przytrollowały, to ich.
Moje oczy szeroko otwarte.
Powiedz tylko słowo. Odpowiem na wezwanie.
Moje oczy szeroko otwarte.
Coś cię trapi? Do ataku. Czego ci trzeba?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Prowadzą mnie duchy.
Uwaga. Potrzebujesz mojej rady. Przeznaczenie czeka.
Poczekamy na świat. Dobra, nie, ja nic nie trzeba. Dobra, Gidzinat napisał, wow. Gidzinat napisał, no. No co można powiedzieć? Same techniczne zwycięstwa dzisiaj, nic tylko się cieszyć, fajne gry. Z mojej perspektywy. Z mojej perspektywy fajne gry. Z mojej perspektywy.
Jak widzicie, ten FireLord grywalny czasem, coś tam potrafi zrobić. Już troszeczkę też momentami czuję coraz lepiej grę, więc jak widzimy, z tygodnia na tydzień ta gra idzie mi po prostu lepiej. Widzimy pewne zmiany, też pewności siebie, jeżeli chodzi o grę i robieniu pewnych zagrywek i decyzji. Więc myślę, że no, jesteśmy na dobrej drodze. Jeszcze troszeczkę nam tutaj brakuje do tego, żebyśmy to top 1 wbili. Jeszcze dużo brakuje. No i co? Kończymy. Dostajemy MMR. 9. No i mamy my więcej punktów MMR, tym wiadomo, że będziemy tego MMR dostawali po prostu mniej i tyle. Dobra, mam nadzieję, że taka techniczna seria też wam się w sumie spodobała, bo to tak samo z siebie wyszło. To nie jest tak, że ja tak planowałem zrobić, tylko to samo z siebie tak wyszło. Jak widzicie, czasem, jeżeli stracicie bohatera, ale strata bohatera jest za coś, tak jak na przykład w pierwszej grze, gdzie dałem sobie, znaczy nie dałem sobie go zabić, on po prostu zginął za kopalnię złota, to i tak to był dobry trade, to, że tam nie użyłem TP, też było bardzo ważne. Też było bardzo ważne, bo później, jak drugi raz pobiegłem zniszczyć kopalnię złota razem z Firelordem, to już w razie czego miałem tak zwanego escape'a, czyli mogłem już wtedy uciec z TP, ratując na przykład bohatera, jakieś jednostki, które tam były, żeby to zniszczyć. Tower Rusha jakieś były, jak widzicie, to też czasem działa. Creepowanie, samo skreepowanie trzeciego poziomu w poprawny sposób. Zobaczcie, jak powoduje, że wasza gra płynnie wygląda. Więc warto, żebyście też sobie to wzięli w razie czego pod uwagę. Dzięki wam za dziś, chłopaki. No i tam może i panny. I widzimy się w serii tej wbijania top 1 laddera pewnie za kilka dni. A oczywiście tam też jakieś inne filmy z replaycastów polskich graczy, z replaycastów jakichś tam innych zawodników na kanale będą się pojawiały. Trzymajcie się i do zobaczenia.